I'm finding a way, I can even feel well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves me. Yeah. I've never been Away. I have never been, I have never been, no. I'm finding a way, I can even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been, I have never been. No. I'm finding a way, I can even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been. No. I'm finding a way, I can even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been, I have never been. No.
Siemanko, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest seria Ponury Skowyt. W dzisiejszym odcinku chciałabym zapoznać Hatice z Sierrą. Sierrę mieliśmy okazję poznać w cutscence. Jest to siostra doktorka z Komorebi, który jest chłopakiem Eleonory. Natomiast co jeszcze bym chciała, no to postarać się o drugie dziecko. Z tego co kojarzę, to będzie już 15 odcinek, więc zostało nam 5 odcinków do końca tej serii, więc mam nadzieję, że to nam się powiedzie, zatem zapraszam Was do oglądania. I jak możecie zauważyć, mamy już prawie wypełnioną aspirację Wilkołacza Inicjacja, więc myślę, że nasza tutaj kochana Hatice pójdzie do góry, żeby dokończyć te czytanie ostatni raz, więc miejmy nadzieję, że to się nam przyda, że to będzie ta książka. O, w ogóle nam wyłączyli prąd, no nieźle, zaraz zobaczę, czy to trzeba opłacić rachunki. Nie, rozpoczyna się dzień bez prądu, dopływ energii elektrycznej zostaje odcięty na najbliższe 12 godzin. Zajebiście. Jeszcze sprawdzę, czy tutaj no nie mamy żadnych tych, no. No ja myślę, że w takim razie nasz Brent tutaj by... Dobra, on akurat ma dni wolne teraz, więc ty się tutaj zdrzemniesz. Młody ma za 15 godzin do szkoły, no nieźle, a pewnie lekcje niezaczęte. Praca domowa. To co? A to jest pamiętnik. A, bo ja podmieniałam sobie pamiętnik, dobra. No to powtórz materiał. Matka tymczasem niech przyjdzie do góry. W sumie jej dodałam właśnie nowy strój. Myślę, że nawet wygląda w nim dość gustownie, bo myślałam o czymś bardziej kolorowym, ale ona w sumie lubi czerń, więc zostaniemy przy tej czerni. Tak jak mówiłam, będzie chciała spotkać się z Sierrą. Tutaj kwiat paproci, pstrąg. Pstrąga to ja bym sprzedała. Ciekawe, czy dzięki temu wypełnimy tą aspirację. Ja bym chciała ci nawet zrobić zdjęcie. Czyli jak caps lock, to włącza się nam coś, czego nie chciałam. Ale dobra, już będę wiedziała to na przyszłość. Dobra, młody, odrabiasz lekcję. Zaraz zobaczymy, jak tam Tulok się ma. Tulok chce zabawy. Więc zaraz zobaczę, gdzie on tutaj jest. Tu sobie śpi. Nie, on obserwuje. Dobra. To jak co, to potem z Tulokiem się pobawisz, żeby nie było, że się z nim nie bawimy.
Zaproponuj przyjaźń. Ja ci tutaj troszkę przyspieszę to czytanie. Tylko to w sumie jakoś nam nie pomogło za bardzo. Odnośnie tej aspiracji. Jeszcze tutaj zobaczę, co tutaj pisze w ogóle. Mingan i Borys. Okej. Ciekawe, czy jeszcze coś tutaj musimy przeczytać w sumie. Bo ja bym chciała tą wilkołaczą inicjację odblokować już dzisiaj. Mam nadzieję, że to się nam uda. No jeszcze ci trochę przyspieszę to czytanie. Może nawet damy na trójkę. Okej. Momencik, ja tutaj sobie zatrzymam na chwilę. Aha, oni się tutaj bawią. Ty w ogóle jesteś głodny. I tak, czwarty poziom umiejętności społecznych, a coś tam było? Nie, to umiejętności umysłowe. No dobra. A, tą myszkę to chyba ja tutaj może później skasuję, natomiast teraz byśmy podeszli tutaj. Zobaczymy, czy coś mamy w lodówce. Dobra, to weź resztki. A ty... A jest spełniona aspiracja, zarąbiście. Aha, czyli można następny, powiedzmy, etap. No, samotna wilczyca by pasowało, ale na pewno nie będziemy wstępować ani do sfory, bo ze sfory wyszliśmy, ani do szalonych kłów. Myślę, że samotna wilczyca byłaby dobrą opcją, ale my będziemy poszukiwaczką lekarstwa. Chociaż to akurat, no, powiedzmy, będzie takie pół na pół. Tak, mamy w sumie kwiat paproci mamy, więc ja tutaj odznaczę. Musimy zebrać tojad, więc przydałaby się nam wycieczka do Forgotten Hollow, jak dobrze pamiętam. Summa summarum tutaj można jeszcze w sumie to zmienić. Aha. I można w sumie to i to. No ale przynajmniej wilkołaczą inicjację mamy już ukończoną. Bo samotna to samotne łowy, pokonaj Grega. No jeszcze będziemy tak tutaj może między tym a tym lawirować, bo raczej tych tutaj nie planuję. Tak, dzisiaj się wybierzemy do Forgotten Hollow. Odwiedzimy przy okazji Eleonorę. Więc ja tutaj ci wybiorę jakiś strój. Może coś takiego. Ale nim wyjedziemy, to zaraz sprawdzę lodówkę, co tutaj mamy. A mamy dużo, więc wyrzucimy to, co jest zepsute i się tam wybierzemy. Tu pogoda nas nie rozpieszcza. No złazi. W sumie jeszcze musi skorzystać z toalety, więc tutaj skorzystamy. Potem umyjemy ręce i myślę, że zęby. A ty w sumie masz tutaj za 2 dni dopiero. Jeszcze zobaczę, co tam mało ogarnia. Dobra, Tulok, tym byś może się zdrzemnął tutaj, albo o, podejdź mi tu. Nie to. Albo dobra, jak już wchodzisz tutaj, no to tu się połóż spać i przypilnujesz pokoju młodego.
Okej, zanim pojedziemy, to jeszcze tutaj umyjemy zęby, więc tak, Hatice już się przygotowała na wyjazd do Forgotten Hollow, zatem się zabieramy tam. W sumie zapomniałam, że nasza Leonora się przeprowadziła z Forgotten Hollow bodajże do Moonwood Mill, więc myślę, że my tutaj trochę pozbieramy tego tojadu, postaramy się w sumie unikać wampirów. Muszę zobaczyć, jak właśnie to miasto wygląda jesienią, bo ja tak przyznam się szczerze, zazwyczaj nie oglądałam tego miasta tak jesienią, ale w sumie spoko. I teraz zaraz zobaczymy, czy tu gdzieś jest tojad, byłoby fajnie. Mamy, zbierz cały plon. Zobaczymy, gdzieś tu jeszcze może jest. Bo wiem, że on tutaj zazwyczaj bywa w dużej ilości, jak na miasto wampirów. Ale być może one się tak chronią właśnie przed wilkołakami, więc tutaj pozbieramy. O, jeszcze w ogóle już jest zmęczona, więc tak. Mam nadzieję, że nie zaatakuje nas żaden wampir. Byłoby to bardzo niestosowne. W międzyczasie ja może tutaj będę trochę podglądać. No, zbierz, zbierz mi to, kochana. Bo tam jest już roślina z Sixam. Dobrze, ile mamy w sumie na dzień dobry? 3. Czyli jeszcze trochę byśmy potrzebowali. Może gdzieś tu w okolicy, zaraz obczaję. Czy gdzieś tu w okolicy by może rósł ten toja, to by było nawet fajne, bo tego akurat nie potrzebujemy. Natomiast tutaj raczej już tojadu nie uświadczymy. To też jeszcze zobaczę jedno miejsce. Tu nie wejdziemy. Spróbujmy tu, zobaczymy. Nie, tu jest czosnek. A, przecież myślałam, że to sumo będzie. A nie, tutaj też nie. Też jest tylko drzewo plazmowe. Bo tu już jest droga do domu Vlada, a u Vlada raczej też nie ma. Tak szybko przelecę tutaj. Obczaić, gdzie tutaj może jeszcze być ten tojad, ale chyba on jest tylko na głównym dziedzińcu. Chyba że się mylę. Bo tutaj to ja nie widzę tego, żeby to było gdzieś w pobliżu. Chociaż nie, moment. Tu jest. No to może będziemy mieli prawie cały tojad. A w ogóle kim ty jesteś? Elza. No dobra, Elza się kręci po Forgotten Hollow. No, ale już mamy 6, więc musimy się w sumie udać do Moonwood Mill jeszcze raz. No. O, 9. No to nieźle w sumie. Myślałam, że będziemy mieli z tym jakieś kłopoty. A co ty tutaj jakoś... Co tobie, kochana? Dobra, czyli tojad mamy prawie zebrany, czyli musieliśmy by się udać do Moonwood Mill. I myślę, że to zrobimy, ale w nieco innym charakterze.
Tak jak mówiłam, odwiedzamy tutaj rodzinny dom, zwłaszcza że kiedyś należał on do nas. W ogóle miałam skasować ten samochód, ale powiedzmy nim przyjechała Sierra, więc tak, zapukaj do drzwi. Przy okazji byś musiała się zdrzemnąć, ale to akurat może później. O, widzę, że chyba Sierra nam tutaj wyjdzie na spotkanie, a nie, to Eleonora. Widzę, że tu jeszcze została, więc tak, ja myślę, że tutaj z nią zagadamy. A widzę, że się w ogóle nie znaliśmy. No dobra, niech tak będzie. W ogóle nieco tutaj trochę zmieniłam, że tak powiem, wygląd tego mieszkania. Dobra. Aha, pani się już nie cierpią, no zarąbiście. O, to jest właśnie nasza piękna Sierra. To ja bym chciała w takim razie, żeby Eleonora tutaj, ty sobie pójdziesz, pożegnaj. Natomiast ja bym chciała tutaj porozmawiać właśnie z Sierrą, podzielić się sekretami. I może jeszcze tutaj... Zapomniałam, widząc jak szybko porusza się nasza tutaj Amanda. W momencie, jak ja sobie ustawię, to może tak. I jeśli chodzi o Sierrę, no to Sierra fizycznie jest czarodziejką, natomiast fabularnie jest tutaj... Przemienia się po prostu w jaguara. Jest nieco inna niż właśnie nasza tutaj Hatice, która jest wilkołakiem. Więc niech sobie panie tutaj pogadają. Oj, widzę, że Sienna musiała sobie wypić jakiegoś drinka po rozmowie z bratem, bo widzę, że jest trochę oszołomiona. I chyba nie dowierza niektórym słowom naszej tutaj Hatice. Dobra, Eleonora już wyjechała. Sierra pewnie coś mówi o tym, że stado, do którego należała, no niestety już nie istnieje. Ja bym chciała tutaj... Aha, dobra, już to odkliknęłam, dobra. W takim razie spróbujemy standardowego, że tak powiem, zapoznania się. Tak wystraszyłam się, że Eleonora zaraz wróci. Dobra, ja bym chciała, żeby dziewczyny wyszły na zewnątrz, tutaj do grupy, więc wy tutaj udacie się do Grega. Ja bym chciała, momencik, to będzie w tą stronę i tu. Bo chciałabym spróbować jeszcze jedno zadanie wykonać w międzyczasie. Dobra, przestańcie mi tu gadać, idziemy do Grega. Ciekawe, czy pójdą razem, czy ta będzie stała. Widzę, że no jednak nie idzie, więc zostajemy same. Nie będę tutaj w sumie męczyć tym. My zaś idziemy obczaić Grega ostatni raz. Trochę to ci przyspieszę, bo to jednak dość długo nam zajmuje, więc myślę, że tutaj przyspieszymy. O, doszliśmy, więc widzę już Grega, więc powinniśmy się przemienić. Okej, ponury skowyt za Dobra, i na sam koniec, bo w sumie spotkanie z Sierrą tak nie do końca wyszło, jakbym chciała, no to sprowokujemy tutaj Grega. Sprowokuj. Zaryzykujemy, w sumie bym zmieniła teraz jej tu na momencik aspirację. Zobaczymy, czy to się w sumie jakby powiodło, jakbym teraz pokonała Grega podczas bójki. Moment, podejść tutaj bliżej. Ja czekam, aż Greg się tutaj pojawi, bo on tu przed chwilą przechodził. Zaraz zobaczę, czy tu jest. Dobra, podejdź. Aha, nie ma w tej chwili płazów. Zarąbiście. A on tu przed chwilą przechodził i to jest najlepsze, że myśmy go mijali. A on się pewnie pojawi znienacka. Greg, gdzie ty jesteś, huncwocie? Podejdź może tutaj bliżej. Patrzę, gdzie on tutaj... Podejdź jeszcze bliżej, bo on tu gdzieś wiem, że krążył przed chwilą. Teraz jak na złość go nie ma. Ja teraz sobie tutaj ustawię kamerę, ale chyba go nawet tutaj nie widzę. Czyżby Greg się nas bał? Albo ja w złą stronę idę, może podejdę tutaj. Może się mylę i Greg nas jednak obczai. No nie mówcie mi, że Greg się nas wystraszył. Może podejdźmy tu jeszcze bliżej. No ja cię, Greg, jakoś tutaj nie widzę. Wy go widzicie? Momencik, ja bym tu jeszcze może sobie podeszła bliżej tutaj. Nie widzę Grega. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby w serii nie widzieć Grega. Bo albo ja jestem ślepa, ale raczej nie. I go nie widzę tutaj. A momencik, ja bym chciała jeszcze coś sprawdzić, bo mamy go chyba w znajomych, czy nie mamy? Nie, to chyba inna osoba go miała w znajomych. Dobra, podejdźmy tutaj, bo tu już nie możemy. No nie wiem. Pierwszy raz mi się to zdarzyło. Ale podejdźmy jeszcze tutaj i zróbmy coś takiego. Sprawdź znaki ostrzegawcze. Bo inaczej to już nie uwierzę, że Greg nas był. A, już tu jest. Dobra. W takim razie ja bym chciała go prowokować. Chociaż nasza Hatice jest zmęczona, więc nie wiem, czy to się nam opłaci, ale zaryzykujemy. A coś czuję, że Hatice przegra, jeśli jest zmęczona. A, niestety jeszcze z Gregiem przegrywamy. Jak możecie zauważyć, nasza tutaj Hatice jako wilkołak wygląda trochę nietypowo. O, właśnie się nam jeszcze przemieniła, więc myślę, że zaatakujemy go drugi raz. Może teraz brutalne zastraszenie. Ona teraz jest wkurzona na niego, więc no, <laughs> będzie na niego miała podwójne, że tak powiem, powody, żeby go znów zaatakować. Zwłaszcza, że się już nie lubią, więc to mnie akurat nie dziwi. Hej. Nie możemy więcej, no serio? W ogóle co tu nam wyskoczyło? Uraza po kłótni, krzywda. I że jest wredny. A ja bym chciała, żebyś tutaj... Żeby można z nim coś zrobić. Okej, to spróbujemy uzyskać kontrolę mimo wszystko. O nie, tak nie. Dobra, jak tak, to myślę, że na tym zakończymy w sumie odcinek. I na tym w sumie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on podobał, że zostawicie suba i łapki w górę oraz komentarz. A my się widzimy w następnych seriach.